Kolejne słowo herbatnik. Jak powiedzieć na mały herbatnik? Tutaj usłyszymy wszystkie słowa, które nam się będą wydawać, że to jest coś innego, ale tak naprawdę jest to odpowiednik. Są to odpowiedniki. Rosjanie mówią galieta, galieta, nie galareta, tylko galieta. Szwedzi mówią keks. No i Niemcy też mówią keks, ale żeby dodać, że to chodzi o takie małe ciasteczko do herbaty, to dodają butter keks, czyli maślany, maślany keks. Anglicy i Holendrzy mówią biscuit i piszą tak samo, biscuit. Holendrzy nie wiem, jak oni to czytają. Teoretycznie powinni to czytać biscuit, ale chyba tak nie czytają. Chyba czytają po angielsku. Nie wiem, kto od kogo to słowo wziął. Jeżeli by zachować holenderskie czytanie, to by trzeba było, musieliby to czytać biscuit, ale chyba czytają biscuit, tak jak Anglicy. Francuzi mówią petit beurre, czyli małe masełko, dosłownie małe masło. Już wiemy, skąd jest rosyjska galeta, no to jest słowo hiszpańskie, tylko że jest podwójne L, więc galleta. Galleta i z tego rosyjska galeta. Włosi mówią, mają biscuita też, tylko mówią biscotto. No i Japończycy też. Bis, bis, bi, bi, ku, bicuchetto, bicuchetto.